Siema, dzisiaj test całodniowy kosmetyków, które kupiłam w Hiszpanii i będą to produkty do brwi. Tattoo Brow Lift Stift od Maybelline w kolorze Deep Brow 04. I zobaczymy, która maskara do brwi będzie lepsza, ponieważ mam dwie w kolorze transparentnym i dark brown. No i teraz najlepsze pytanie, ponieważ kupiłam 4 podkłady i teraz pytanie jest, który kolor będzie najlepszy? Jak widzicie, już jest to trochę opalona. Ale tak myślę, że pójdziemy dzisiaj w ten Instant Anti-Age. Ale nie wiem do końca, czy to nie jest korektor. Czy tu jest coś po angielsku? O, to jest pytanie. Nie. Jest tylko skład, a reszta po hiszpańsku. No nieważne. Użyjemy tego na całą twarz. Z tych trzech pudrów, które również Wam pokazywałam i kupiłam, wybrałam ten Super Stay Full Coverage w kolorze 30 Sand, ponieważ ten Fit Me będzie dużo za jasny, a ten Sand Beige jeszcze nie jestem na tym poziomie, żeby się nim pudrować. No to co? Zaczynamy. Tuję cerę moim kremem od Augustina Badera. O, jedyne co jest napisane po angielsku to remove. 100 godzin później. O! Idzie. <laughs> Pachnie jak podkład. Zobaczymy. Zobaczymy jak z jego kryciem. Jest trochę żółty. Jest bardzo delikatny. Krycie jest praktycznie znikome. Ładnie się rozłożył na cerze. No zobaczymy. Spróbuję dołożyć jeszcze jedną warstwę, taką delikatną, bo ten puder, który będę nakładać, jest niby kryjący. Tylko na policzki i trochę na czoło. No i tu może o. Wygląda tak po użyciu. Krycie bardzo delikatne.
I chyba dołożę korektor pod oczy. I użyję Miss Sporty Perfect to Last w kolorze 002 Beige. Ewentualnie użyję jeszcze Zoewy w kolorze 140, bo on jest trochę ciemniejszy, jeżeli ten będzie za jasny. I chyba będzie, więc zmieszam obydwa. No, tej Zoewy też dołożę. Tak to trochę pomieszam. Te moje todziki trzeba pozakrywać. Korektor bardzo ładnie się wtapia w ten podkładokorektor. Zaraz Wam zrobię chamskie przebitki i zobaczycie, jak to pięknie wygląda na cerze, tak bardzo naturalnie. W Holandii jeszcze nie widziałam tego korektoro podkładu. No nie wiem, jak to nazwać. Teraz zobaczymy puder. Super Stay, zobaczymy, jaką ma konsystencję. Bardzo jest kremowy pod palcem. Niczym nie pachnie, więc to jest dobry znak. Użyjemy go sobie pędzlem. Później ewentualnie doklepię go gąbeczką, ale on jest jakiś jasny. Taki jasny się nie wydawał. Tu ma taką bajerkę, lusterko i gąbeczka. Dobra, testu, testu. Jak mnie ciut rozjaśni, to nic się nie stanie, to nawet lepiej. Jest w ogóle niewyczuwalny na skórze. No i wygląda ślicznie.
Czy dodaje jakieś krycie? Nie powiedziałabym. Jest po prostu zwykłym pudrem. Zobaczymy, jak się utrzyma cały dzień. Jedyne, co robi, co jest zauważalne na pierwszy rzut oka, to bardzo wygładza, leciutko rozjaśnia, ale to naprawdę znikomo. Matuje, ale tak matuje bardziej na satynowo. No na szyję. Dobra, trzeba zerknąć. Zobaczymy w tym lusterku. Nie, wygląda pięknie. No, ten puder wygląda super. Nie zrobił machy, nie zrobił ciastka. Approved. Co myślisz?
Mhm.
Ładnie?
Mhm.
No, fajnie, dobra. To by było na tyle z tych produktów nowych do twarzy i teraz przejdziemy do konturowania. Konturowanie, róż, rozświetlacz zrobię swoimi produktami poza kamerą i wrócę Wam powiedzieć, co nałożyłam. Bronzer Becca Bronzed Bondi, rozświetlacz Summer Blush od firmy Bell w kolorze 1 Summer Mood. Na to poszedł rozświetlaczo różyk od Eveline Diamond Highlighter w kolorze 03 Rose Gold. I na usta Catrice błyszczyk Beautiful You Plumping Lip Gloss. I to jest kolor In Love With Myself. I powiem Wam, że produkty na tym podkładzie i pudrze rozkładały się bardzo fajnie, bezproblemowo wtaczały się w skórę. Teraz przechodzimy do testu tego bajeru do brwi. I najpierw je sobie wyczeszę. Ja mam brwi po laminacji, więc ten żel będzie miał trochę łatwiej. Ale mimo, że mam brwi po laminacji, to one dalej są niesforne. I w ciągu dnia chodzi każdy swoją stroną. Dobra, zobaczymy w ogóle, jak to wygląda.
Tą naklejkę. Aha, jest taka duża kredka. Jak ten kolor. Kolor ok. A ten pędzelek? No taki dziwny jest. Zobaczymy, jak to... Aha, czyli mi się zdaje, on będzie lepszy, jak już będę miała ten produkt nałożony i wtedy, żeby go jakby ładnie w formie ombre wyczesać. No to dobra, no to zobaczymy. Brwi mam zaczesane w dół. W ogóle bardzo duże to jest. No nie, no zobaczymy, jak to. Trochę to działa na zasadzie jak pomada. Skleja. Jest bardzo, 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 bardzo gęste. Kolor jest ok, ale nie wiem, czy to wygląda ładnie. I chyba nie wygląda. No i chyba jest przypał. Spróbuję ten produkt po prostu nałożyć i wyczesać moim grzebyczkiem. Może to coś da. Bo jak na razie to jedyne, co zrobił, to posklejał mi brwi. Bardzo. I wygląda mega plamiście. Patrzcie. To jest masakra. Zrobię na dwóch brwiach tak samo. Zobaczymy, może na tej lewej będzie inaczej. Staram się w ogóle nim tak mocno nie dotykać do skóry. No i on się naprawdę on się zachowuje jak pomada. Jakoś tak mi dziwnie posklejał te włoski. Tu w ogóle mam jakąś taką jakby kreskę zrobioną. No nie wiem. Moje kredki z Action za 1 euro wyglądają milion razy lepiej i są milion razy łatwiejsze w użyciu. A to, gdyby nie było na promocji, to bym była totalnie zła. Nie wiem, jeszcze spróbuję sobie to podczyścić korektorem. Dajcie mi moment.
Użyję tego podkładu, który używałam. Może jak się to podczyści, to będzie dużo lepiej. Zobacz.
No.
Może być teraz? Nie są już tak rozmazane? Dobra, ziomy, to jest jedyne, co mi się udało z tego wykrzesać. Lepiej nie będzie, ale... Dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Żel do brwi. Transparentny albo dark brown. Zobaczymy w ogóle, jak wygląda ta szczoteczka. Zobaczę najpierw na dłoni. Dobra, najpierw użyję dark brown i zobaczymy, jak to wygląda. Ale zacznę od tej lewej brwi. Nadmiar produktu wczesałam sobie w rękę, w dłoń. I mimo tego nadal zostaje dużo produktu na szczoteczce, ale powiem Wam, że ten żel jest bardzo fajny. Od razu jakby tak te brwi ułożył tak, jak się należy. I mam takie poczucie z tym żelem, że on je mocno utrwali. Dobra, wezmę reształki produktu z dłoni z powrotem na grzebyczek i zrobimy prawą.
Mi się zdaje, że ten żel bardzo fajnie by wyglądał na gołych brwiach. Bez innego produktu, a szczególnie bez tej kredki. Pachnie dość ładnie nawet. Tutaj znowu muszę... Nie pamiętam, kiedy musiałam się malować, żeby tak często czyścić brwi. Dobra. Lepiej nie będzie. Jeszcze zobaczę ten transparentny. Ale to patrzcie, jak to dużo produktu ma. Zetrę nadmiar. I spróbuję jeszcze tym przeźroczystym. Jakby te przody. Ta maskara spod spodu tak mi brudzi twarz. Masakra. Muszę to znowu zakorektorować. To jest jakiś hit. No, te żele są dość fajne. Umyję dłoń i lecimy do oczu. Mam jeszcze dwa cienie nowe do powiek, ale jakby tu ich użyć? Najpierw użyję tego na całą powiekę. Czy on ma jakiś błysk? Nie wiem. A nie, on jest po prostu perłowy, ale fajny ma pigment. Bardzo ładnie rozjaśnia.
Serio, pigmentacja ma super, a nie mam na powiekach żadnej bazy. Zobaczę w lusterku. Ok, i spróbuję dołożyć tego niebieskiego. Ale tylko w zewnętrzny kącik. Jako taka niby kreska. Cienie sztos totalny. Ten niebieski jest obłędny. I trochę mnie poniosło, jak widzicie, ale nie szkodzi. Jak to się mówi, same się blendują, tak? I?
No, ślicznie.
Na sam koniec nałożę błyszczyk, lifter gloss, te naklejki. Wiecie, co on mi przypomina? Ten mój błyszczyk z Fenty Beauty. Tak wygląda skończony makijaż. Dajcie znać, co o nim myślicie. Podsumowanie produktów. Podkłado korektoro mega. Super. 4 na 5. Puder 5 na 5. Mega fajny. Mega robi cerę. I nie jest ciężki. Pomada, kredka, lipstick do brwi, tragedia, strasznie, no jak pomada w sticku. Nie wiem, to nie jest nic dla mnie, nie podoba mi się to. Maskary do brwi, kozak. Czuję po prostu utrwalenie, nie czuję, że mam ten produkt, ale czuję, że są moje brwi bardzo utrwalone i ładnie rozczesane. Także to dostaje 5 na 5, 0 na 5. Produkty do oczu, te cienie daję 5 na 5. Są mega. To jest 01 Ivory, a to jest 03 Turkus. Piękne. Naprawdę pigment super. Superanckie są te cienie. Jeżeli je znajdziecie, bardzo polecam. Są bardzo, bardzo tanie. No i błyszczyk Lifter Gloss 003 Moon od Maybelline'a również 5 na 5. Smakuje bardzo słodko, ma bardzo delikatne drobinki. Fajny. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w następnym wideo. Buziaki. Pa!